To zdanie pada często, z pozoru łagodne, nawet troskliwe, ale pod jego powierzchnią kryje się coś znacznie bardziej niepokojącego. Gdy mężczyzna mówi: jesteś zbyt wrażliwa, nie daje ci przestrzeni na uczucia, odbiera ci prawo do odczuwania, do reagowania, do bycia sobą. Carl Jung ostrzegał, że pierwszym znakiem cienia jest zaprzeczenie własnej emocjonalności, a drugim próba zdławienia emocjonalności innych. To nie przypadek, że słowa te padają wtedy, gdy mówisz, że coś cię zraniło. To próba odwrócenia winy. Zamiast przyjąć odpowiedzialność, on kieruje reflektor na ciebie, sugerując, że to ty przesadzasz, dramatyzujesz, wymyślasz. I tak zaczyna się proces gaslightingu, subtelnego, stopniowego podważania twojej percepcji rzeczywistości. Jung pisał, że osoba zanurzona w cieniu manipuluje nie tylko światem zewnętrznym, ale i cudzym wnętrzem. Mężczyzna, który boi się własnych emocji, będzie podważał twoje, bo twoja odwaga, by czuć, konfrontuje go z jego własnym brakiem głębi. Prawdziwa relacja to przestrzeń, w której emocje nie są osądzane, ale rozumiane. Gdy ktoś nazywa twoją empatię słabością, nie świadczy to o twojej nadwrażliwości, lecz o jego emocjonalnym odcięciu. I jeśli nie zareagujesz, on będzie to robił dalej, a ty zaczniesz wierzyć, że naprawdę jesteś za dużo. Nie jesteś. Jesteś dokładnie taka jak trzeba, tylko nie dla każdego. Na pierwszy rzut oka to zdanie może brzmieć niewinnie, może nawet odrobinę bezradnie, ale pod jego powierzchnią kryje się jasny komunikat. Nie zamierzam się zmieniać, dostosowywać ani brać odpowiedzialności za swoje zachowania. I właśnie to, według Carla Junga, jest sygnałem, że mamy do czynienia z człowiekiem, który nie zna lub nie chce znać swojego własnego wnętrza. Ja już taki jestem to zbroja. To sposób, by z góry zamknąć dyskusję, zablokować wszelką próbę rozwoju, empatii czy naprawy. To obrona ego, które boi się przyznać do błędu, bo każdy błąd odbierany jest jako zagrożenie dla tożsamości. Jung nazywał to reakcją cienia, gdy ktoś staje się zakładnikiem własnego mechanizmu obronnego i nie pozwala sobie zajrzeć głębiej. Człowiek, który tak mówi, nie daje ci przestrzeni do rozmowy. On ją zamyka. Z góry usprawiedliwia swoje chłodne reakcje, złośliwości, wybuchy złości czy emocjonalne odcięcie. A kiedy cierpisz, usłyszysz tylko: ale ja przecież mówiłem, że taki jestem. Nie, to nie jest w porządku. To, że ktoś zawsze był chłodny, nie znaczy, że ma prawo ranić. To, że ktoś zawsze miał problemy z komunikacją, nie oznacza, że nie może się uczyć. Miłość nie polega na akceptowaniu wszystkiego. Miłość to również granice. Kiedy ktoś odmawia wewnętrznej pracy, odmawia również bycia partnerem w prawdziwym tego słowa znaczeniu. Bo nie chodzi o to, jaki ktoś był.
Chodzi o to, czy chce być kimś lepszym, dla siebie i dla ciebie. To zdanie może wydawać się romantyczne, może nawet na chwilę poruszyć serce, ale prawda jest taka, to nie komplement, to ostrzeżenie. Kiedy mężczyzna wypowiada te słowa, nie mówi o wyjątkowej więzi, mówi o swojej potrzebie kontroli. Carl Jung przestrzegał przed relacjami, w których druga osoba staje się projekcją ego, iluzją idealnego partnera, który ma wypełniać nasze braki. Gdy ktoś mówi, nigdy nie znajdziesz nikogo takiego jak ja, tak naprawdę mówi, zostań, nawet jeśli cierpisz, bo jestem twoim jedynym wyborem. To narzędzie manipulacji, które odwołuje się do twojego lęku przed samotnością. Buduje obraz relacji jako czegoś rzadkiego, niepowtarzalnego, ale nie poprzez miłość, tylko przez strach. Bo jeśli uwierzysz, że on jest jedyny, przestaniesz zadawać pytania, przestaniesz wymagać szacunku, przestaniesz ufać sobie. Jung pisał, że najtrudniejsze w procesie indywiduacji, czyli dojrzewania psychicznego, jest odcięcie się od fałszywych obrazów miłości. Czasem musimy zobaczyć, że to, co wydaje się głębokie, jest w rzeczywistości próbą zatrzymania nas w miejscu, gdzie cierpimy, ale się nie buntujemy. Ten typ mężczyzny nie chce, żebyś widziała swoją wartość. Chce, żebyś patrzyła tylko na niego, jak na słońce, bez którego nie przetrwasz. A przecież ty jesteś światłem. I dopóki nie zrozumiesz, że miłość nie ogranicza, ale uwalnia, możesz być zakochana w klatce. Niech to zdanie już nigdy nie zabrzmi w twoim życiu jak komplement. Niech zabrzmi jak syrena alarmowa. To jedno z najbardziej niepozornych, a jednocześnie najbardziej czerwonych flag w relacji. Kiedy mężczyzna mówi, wszystkie moje byłe były toksyczne, zazdrosne, nie do zniesienia, wcale nie opisuje przeszłości. On właśnie daje ci lekcję o swojej psychice. Według Carla Junga, człowiek, który odrzuca odpowiedzialność za własne błędy i emocjonalne rany, nie przeszedł procesu integracji cienia. Nie potrafi zajrzeć w głąb siebie, dlatego projektuje winę na zewnątrz. A była partnerka jest najprostszym celem. Takie słowa mają dwa cele. Po pierwsze, wzbudzić w tobie litość. On był przecież ofiara złych kobiet. Po drugie, uprzedzić cię, że każda twoja emocja, każda reakcja, każde pytanie może cię łatwo wpisać na listę kolejnych szalonych. To sposób na zablokowanie emocjonalnej autentyczności, na wytworzenie w tobie napięcia. Muszę uważać, co mówię, żeby nie być jak jego była, a wtedy przestajesz być sobą i zaczynasz być ostrożna, cicha, podporządkowana. Jung mówił jasno, relacje, w których nie można być sobą, to iluzje miłości. To układy psychologiczne oparte na strachu, wstydu i chęci przypodobania się komuś, kto nie szuka partnerstwa, lecz dominacji.
Jeśli ktoś obwinia wszystkie swoje byłe, wiedz, że nie przepracował jeszcze żadnej z tych relacji. A jeśli nie potrafił uczyć się z przeszłości, ty nie jesteś wyjątkiem. Jesteś tylko kolejną, która będzie opisana tak samo, jeśli odejdziesz. Zasługujesz na kogoś, kto potrafi mówić o przeszłości z szacunkiem, kto widzi w kobietach ludzi, a nie karykatury, i kto zna różnicę między prawdą a projekcją. Na pierwszy rzut oka to może brzmieć jak najczystsze wyznanie miłości. Ktoś, kto mówi, że bez ciebie nie istnieje, musi przecież kochać naprawdę. Ale Carl Jung ostrzegał, kiedy ktoś definiuje swoją wartość przez drugiego człowieka, to nie jest miłość, to projekcja braku. Zdanie „bez ciebie jestem nikim” nie mówi o tobie, mówi o pustce w nim, o tym, że zamiast przejść przez proces samopoznania, przez integrację własnego cienia i rozwój indywidualności, on uczynił z ciebie tlen do oddychania, a to oznacza jedno: nie możesz przestać go ratować, nawet gdy sama toniesz. Taki mężczyzna nie szuka relacji partnerskiej, on szuka wybawienia. I każda twoja próba postawienia granicy, odpoczynku, niezależności odbierana będzie jako zdrada. Bo jak możesz zostawić kogoś, kto bez ciebie nie istnieje? To zdanie jest ciężarem, emocjonalnym szantażem i jedną z najsubtelniejszych form uzależnienia psychicznego, gdzie jesteś niekochana za to, kim jesteś, ale potrzebna, by ktoś nie musiał stanąć twarzą w twarz ze sobą samym. Jung pisał, że prawdziwa miłość rodzi się wtedy, gdy dwoje ludzi spotyka się nie z braku, ale z pełni. Gdy nie jesteś lekarstwem, ale wolnym człowiekiem przy drugim wolnym człowieku. Wszystko inne to złudzenie bliskości. Kiedy słyszysz „bez ciebie jestem nikim”, zapytaj, kim jesteś, gdy mnie nie ma? Jeśli nie zna odpowiedzi, nie jesteś ukochaną. Jesteś zasłoną dymną dla jego własnego lęku przed sobą. I to nie jest twoja odpowiedzialność. To zdanie może brzmieć jak manifest autentyczności. Jak ktoś, kto zna siebie, akceptuje swoje wady i nie udaje. Ale w rzeczywistości często jest to wyrafinowana forma oporu przed zmianą, przed dojrzewaniem emocjonalnym i braniem odpowiedzialności za swoje zachowanie. Carl Jung podkreślał, że prawdziwa transformacja psychiczna wymaga odwagi do spojrzenia w siebie, do zobaczenia tego, co trudne, niewygodne, czasem bolesne. Gdy ktoś mówi, ja taki już jestem, tak naprawdę mówi, nie zamierzam się rozwijać, ty masz się dostosować. To jedno zdanie niesie ukryte przesłanie, będziesz musiała mnie akceptować takim, jaki jestem, nawet jeśli moje zachowanie cię rani. To nieuczciwość, to pasywna agresja w przebraniu samoświadomości. Mężczyzna, który nie chce się rozwijać, nie szuka relacji. On szuka komfortu. A jeśli jego komfort oznacza twoje łzy, twoją frustrację, twoje poczucie osamotnienia, nie będzie w nim miejsca na kompromis, tylko na twoją rezygnację.
Jung pisał, że dusza ludzka pragnie wzrostu, że miłość, która nie zmusza nas do konfrontacji z własnym cieniem, jest tylko fasadą. Jeśli ktoś nie chce się zmieniać, to znaczy, że nie chce zobaczyć, jak jego postępowanie wpływa na innych. A to już nie jest dojrzałość, to egoizm. Zasługujesz na kogoś, kto nie tylko zaakceptuje siebie, ale również będzie chciał stać się lepszym człowiekiem u twojego boku. Kogoś, kto nie będzie się bał przyznać, tak, mam wady i pracuję nad nimi. Bo prawdziwa miłość to nie trwanie w miejscu, to podróż. A jeśli on stoi, to ty nie możesz się rozwijać. A stając w miejscu dla kogoś, kto nie ruszy się z miejsca, zdradzasz samą siebie. To zdanie jest jak zatrute ostrze. Pod pozorem wyjaśnienia składa całą odpowiedzialność za jego wybuchy, milczenie, chłód emocjonalny na ciebie. I choć możesz próbować rozumieć, wspierać, tłumaczyć jego przeszłość, prawda jest taka. To klasyczna manipulacja psychologiczna. Carl Jung opisał zjawisko projekcji jako jeden z głównych mechanizmów obronnych psyche. Kiedy człowiek nie chce lub nie potrafi uznać własnych emocji, przenosi je na innych, a kobieta staje się ekranem, na którym mężczyzna rzutuje swój gniew, swoją bezradność, swoje cienie. Słyszysz? Krzyczę, bo mnie doprowadzasz do szału. Albo, gdybyś nie była taka, nie musiałbym cię ranić słowami. To nie są przejawy frustracji. To narzędzia kontroli. Subtelna forma przemocy, która podważa twoje poczucie rzeczywistości. Z czasem zaczynasz się zastanawiać, może faktycznie to moja wina? Może powinnam być spokojniejsza, bardziej cicha, bardziej wyrozumiała? I właśnie wtedy zaczynasz gasnąć. Byle tylko on był spokojny. Jung mówił, że nieświadomość karmiona lękiem zamienia relacje w pole walki, a osoba, która nie bierze odpowiedzialności za swoje emocje, będzie szukała ofiary, nie partnera, bo łatwiej jest obwinić, niż przepracować własny ból. Jeśli ktoś mówi, to przez ciebie jestem taki, nie szuka rozwiązania, szuka władzy, a ty zasługujesz na relację, w której odpowiedzialność jest dzielona, nie przerzucana jak kamień. Zasługujesz na mężczyznę, który powie, to moje emocje, pracuję nad sobą, bo tylko wtedy możesz być naprawdę bezpieczna. I tylko wtedy miłość staje się wolnością, nie klatką winy. To jedno z tych zdań, które brzmi jak ostrzeżenie i właśnie tak powinno być traktowane. Kiedy mężczyzna mówi, wszystkie moje byłe były toksyczne, zazdrosne, nie do zniesienia, nie opowiada ci historii. On tworzy narrację, w której zawsze jest ofiarą. Carl Jung zauważał, że nieprzepracowana część naszej osobowości, cień, często znajduje ujście w powtarzających się wzorcach relacji. Gdy ktoś demonizuje każdą kobietę z przeszłości, nie mówi nic o nich. Mówi wszystko o sobie. Taki mężczyzna przygotowuje grunt, buduje mit wokół siebie. Byłem zraniony, wykorzystany, zdradzony.
A ty, nowa kobieta, masz zająć miejsce tej, która go naprawi. W tej roli nie ma miejsca na twoje emocje, na twoje granice, na twoje nie, bo każda niezgoda z twojej strony zacznie brzmieć jak one. To nie przypadek, że po kilku tygodniach zaczynasz się zastanawiać, czy to ze mną jest coś nie tak? Czy naprawdę jestem zbyt wymagająca? Czy jestem zazdrosna? I tak powoli wchodzisz w grę, której reguły napisał on. Gra pod tytułem Nie bądź taka jak one. Ale Jung ostrzegał. Projekcja cienia zawsze wraca. Jeśli ktoś nie uzna swojego udziału w przeszłych porażkach, będzie je powtarzał. Z tobą. A ty, wchodząc w rolę uzdrowicielki, stajesz się kolejną winną na liście. Zdrowy mężczyzna mówi: z tamtej relacji nauczyłem się. Zawiodłem w tym i w tym. Nie oczernia, nie upraszcza, nie przerzuca, bo wie, że relacja to dwoje ludzi, a nie jednostronna opowieść o krzywdzie. Jeśli słyszysz, że wszystkie byłe były szalone, zapytaj siebie, czy on w ogóle potrafi spojrzeć na siebie? Jeśli nie, bądź tą, która przerwie ten wzorzec. Nie kolejną bohaterką jego tragicznej historii, ale kobietą, która wie, że prawdziwa miłość nie zaczyna się od pogardy do przeszłości. Na pierwszy rzut oka to brzmi niewinnie, może nawet jak przejaw zazdrości wynikającej z zaangażowania, ale gdy przyjrzysz się uważnie, zobaczysz, że za tym zdaniem nie stoi miłość, stoi potrzeba kontroli. Carl Jung opisywał mechanizm projekcji jako narzędzie, które pozwala człowiekowi zrzucić swoje lęki i niepewności na innych. Mężczyzna, który nie ufa sobie, zaczyna ograniczać ciebie, bo twoja niezależność staje się zagrożeniem dla jego poczucia wartości. Najpierw subtelnie: nie pasuje mi ten kolega, nie podoba mi się, jak on na ciebie patrzy, czy naprawdę musisz z nimi wychodzić? Potem bardziej bezpośrednio, albo ja, albo oni. I nagle budzisz się w świecie, w którym twoje relacje stają się podejrzane, a każda przyjaźń musi być tłumaczona. To nie jest miłość, to jest izolacja. Krok po kroku odcinasz się od ludzi, którzy cię znają, wspierają, mówią prawdę, bo on nie chce dzielić cię z nikim. Nie z zazdrości, ale z potrzeby kontrolowania twojej rzeczywistości. Jung podkreślał, że każda relacja, która ogranicza swobodny przepływ energii psychicznej, zamiast rozwijać, zaczyna dusić. Kobieta pozbawiona kontaktu z własnym światem społecznym traci nie tylko wsparcie, ale i perspektywę. A to właśnie perspektywa jest tym, co pozwala rozpoznać manipulację. Miłość nie mówi: zrezygnuj z innych dla mnie. Miłość mówi: czuję się niepewnie, porozmawiajmy o tym. Mężczyzna, który nie umie poradzić sobie ze swoją zazdrością, będzie próbował zamknąć cię w złotej klatce, udając, że to dla twojego dobra. Ale twoje życie to nie jego lęki. Twoje kontakty to nie jego zagrożenie. A twoja wolność to nie przestępstwo.
Zasługujesz na kogoś, kto ci ufa, kto rozumie, że silna kobieta ma prawo mieć silne relacje i kto nie boi się, że twój świat jest większy niż tylko on. To jedno z tych zdań, które na początku może brzmieć ekscytująco. Tajemnica, coś tylko waszego, coś intymnego. Ale z czasem zaczynasz czuć ciężar, bo zamiast zaufania pojawia się milczenie, które zaczyna cię dusić. Carl Jung nauczał, że to, co ukrywane, nie przestaje istnieć. Wręcz przeciwnie, zepchnięte do nieświadomości rośnie w siłę i wpływa na nasze decyzje, emocje, relacje. I właśnie dlatego tajemnice, których nie wybierasz sama, lecz które narzucono ci w imię miłości, są pułapką. Mężczyzna, który mówi nie mów nikomu, nie zawsze chroni ciebie. Czasem chroni tylko siebie, przed konsekwencjami, przed oceną, przed odpowiedzialnością. A ty stajesz się współuczestniczką gry, w której on rozdaje karty, a ty nie możesz nawet zawołać o pomoc. Początkowo milczysz z lojalności, potem z lęku, bo kiedy tajemnica staje się zbyt duża, a emocje zbyt trudne, okazuje się, że nie masz już komu zaufać. Bo wcześniej odcięłaś się od przyjaciół, od rodziny, od ludzi, którzy mogliby zapytać, czy wszystko u ciebie dobrze? Jung mówił, że relacja, w której nie możesz być sobą, nie jest relacją, lecz iluzją. Jeśli musisz ukrywać fragmenty siebie, swojej historii, swoich uczuć, to znaczy, że ktoś już pozbawił cię prawa do bycia całością. Miłość nie boi się światła. Prawdziwa bliskość nie opiera się na tym, co ukryte, ale na tym, co odważne i szczere. Mężczyzna, który prosi cię o milczenie, bo inni by tego nie zrozumieli, może właśnie testować twoją granicę. A ty masz prawo mówić. Masz prawo dzielić się tym, co cię boli. Masz prawo nie być czyjąś sekretarką. Tylko dlatego, że on nie chce, by świat poznał jego prawdziwe oblicze. To zdanie jest jak nóż owinięty w jedwab. Brzmi miękko, ale rani głęboko. Słyszysz je po raz pierwszy, gdy coś powiesz zbyt stanowczo. Drugi raz, gdy coś cię zaboli. Trzeci, gdy płaczesz. I zanim się zorientujesz, zaczynasz wątpić we własne reakcje. Carl Jung uważał, że kobieca intuicja i emocjonalność są nie tylko naturalne, ale są źródłem mocy psychicznej. Tymczasem w toksycznej relacji twoja wrażliwość zostaje przedstawiona jako problem. Nie dlatego, że faktycznie nim jest, ale dlatego, że twoje emocje są niewygodne dla kogoś, kto nie chce się z nimi skonfrontować. Zaczynasz więc tłumić, milkniesz, uśmiechasz się, gdy coś boli. Rezygnujesz z rozmów, bo nie chcesz znowu wyjść na histeryczkę. I tak krok po kroku odcinasz się od samej siebie, bo ktoś wmówił ci, że twoje serce bije zbyt głośno. To klasyczna technika gaslightingu. Sprawić, byś wątpiła we własne postrzeganie rzeczywistości. Byś zaczęła pytać, czy ja naprawdę przesadzam? Czy to tylko moja wyobraźnia? Ale to nie twoje uczucia są problemem. Problemem jest to, że ktoś ich nie uznaje.
Jung pisał, że cień, ta wyparta część nas, ujawnia się właśnie w takich momentach. Mężczyzna, który nie pozwala ci czuć, sam nie ma kontaktu ze swoimi emocjami. I to, co ci zarzuca, jest odbiciem jego wewnętrznego chaosu. Prawdziwy partner nie mówi: jesteś zbyt wrażliwa. Mówi: opowiedz mi, co czujesz. Nie zamyka drzwi do twojego świata wewnętrznego. Przeciwnie, zaprasza cię, byś je otworzyła jeszcze szerzej. Twoja wrażliwość to nie słabość, to system ostrzegawczy twojej duszy. Nie wyciszaj go dla kogoś, kto boi się usłyszeć prawdę. Na pierwszy rzut oka brzmi jak prośba, może nawet jak dowód uczucia. Jeśli mnie kochasz, zrób to. Ale pod powierzchnią tej pozornie niewinnej frazy kryje się coś znacznie mroczniejszego. Manipulacja emocjonalna ubrana w romantyzm. Carl Jung pisał, że każdy człowiek prędzej czy później spotyka się ze swoją ciemną stroną, cieniem. Cień to ta część nas, która nie chce brać odpowiedzialności za swoje potrzeby, więc ukrywa je, wykorzystując innych. Mężczyzna, który mówi zrób to dla mnie, często nie prosi. On warunkuje twoją wartość. Zaczyna się niewinnie, przysługa, kompromis, gest, ale potem granice się przesuwają. Zaczynasz robić rzeczy, które kłócą się z twoją intuicją. Rezygnujesz z planów, łamiesz zasady, przekraczasz siebie, nie z miłości, ale ze strachu, że go stracisz. I właśnie wtedy pojawia się pytanie, które każda kobieta powinna sobie zadać. Czy miłość to naprawdę coś, co trzeba cały czas udowadniać? Jeśli musisz wciąż robić coś dla niego, by zasłużyć na obecność, to nie jesteś kochana, jesteś testowana. Jung podkreślał, że zdrowa relacja to wymiana energii, nie transakcja. Partner, który szanuje cię naprawdę, nie potrzebuje twojego poświęcenia, by czuć się ważny. On nie oczekuje, że zapomnisz o sobie. On chce, byś pamiętała, kim jesteś. Kiedy mężczyzna mówi kam zrób to dla mnie, zadaj sobie pytanie, co ja w tym tracę? Jeśli odpowiedzią jest szacunek do siebie, spokój, granice, uciekaj, bo to nie prośba, to szantaż. Miłość nie polega na tym, by robić wszystko dla kogoś. Miłość polega na tym, by robić wszystko z kimś, bez presji, bez lęku, bez warunków. Na początku może to brzmieć jak komplement, jak coś romantycznego, niemal filmowego. Jestem wszystkim, czego potrzebujesz, ale po chwili zaczynasz czuć, że coś jest nie tak, bo ta miłość zaczyna izolować cię od świata. Carl Jung mówił o procesie indywiduacji, o drodze, na której człowiek staje się sobą, osobą kompletną i wolną wewnętrznie. Ale jak możesz podążać tą drogą, jeśli ktoś próbuje zawęzić twoje życie tylko do swojej obecności?
Jeśli przyjaciele stają się zagrożeniem, rodzina jest zła, a każde wyjście bez niego budzi podejrzenia, to nie jest miłość. To jest kontrola w przebraniu uczucia. Nie potrzebujesz nikogo poza mną, to zdanie, które stopniowo odbiera ci przestrzeń. Zamiast czuć się kochana, zaczynasz się czuć osaczona. Każdy twój kontakt z innymi ludźmi musi być tłumaczony, uzasadniany, ograniczany. W końcu przestajesz się dzielić sobą z kimkolwiek, bo wiesz, że on tego nie zrozumie. I wtedy pojawia się samotność. Nie ta fizyczna, ale psychiczna. Jesteś z kimś, ale czujesz się coraz bardziej sama. Twoja tożsamość zanika, a ty zamiast kobiety stajesz się dodatkiem do czyjegoś ego. Jung ostrzegał, że związki oparte na zależności emocjonalnej zamiast wzmacniać, niszczą duszę. Bo partner, który wymaga, byś zrezygnowała z całego świata dla niego, wcale nie chce bliskości. On chce władzy. Prawdziwa miłość nie zamyka cię w złotej klatce. Ona daje ci przestrzeń do oddychania, do tworzenia, do kontaktu z innymi. Nie mówi mi wystarczę ci. Mówi idź, rośnij, a ja będę obok, nie zamiast. Dla wielu kobiet te słowa brzmią jak dowód najgłębszego uczucia. Bez ciebie jestem niczym. To przecież romantyczne, prawda? Ale jeśli przyjrzysz się bliżej, odkryjesz w nich cień. Bo prawdziwa miłość nie opiera się na braku. Opiera się na pełni. Carl Jung pisał o tym, że miłość oparta na zależności nie łączy dusz, lecz wiąże cienie. Kiedy ktoś mówi, że bez ciebie nie istnieje, nie mówi o miłości. Mówi o pustce, którą próbuje zapełnić twoją obecnością. I ta pustka nigdy nie ma dna. Zaczyna się od potrzeby. On dzwoni, pisze, sprawdza. Mówi, że tęskni, że nie może spać, że myśli tylko o tobie. Czujesz się wyjątkowa, potrzebna, ważna. Ale wkrótce ta potrzeba staje się ciężarem, bo nie możesz wyjść bez telefonu. Bo każde twoje milczenie rodzi u niego panikę. Bo jego nastrój zależy od tego, czy się odezwiesz. I nagle zauważasz, że twoje życie nie jest już twoje, że jesteś odpowiedzialna za jego spokój, za jego uśmiech, za jego przetrwanie. A każda próba postawienia granicy kończy się szantażem emocjonalnym. Nie rób mi tego, zabijasz mnie, nie dam rady. Jung ostrzegał przed relacjami, w których jedna osoba przestaje istnieć bez drugiej, bo to nie związek, to emocjonalne uwięzienie. Zdrowa miłość to spotkanie dwóch pełnych istot, a nie jedna dusza próbująca wypełnić dziurę w drugiej. Prawdziwa kobieta nie daje się złapać w pułapkę „bez ciebie jestem niczym”. Ona odpowiada: jeśli jesteś niczym bez mnie, to znaczy, że musisz najpierw odnaleźć siebie, nie mnie. Twoja obecność nie ma być lekiem na cudze braki, ma być celebracją twojej całości. A mężczyzna, który tego nie rozumie, nie kocha. On się uzależnił. Na pierwszy rzut oka komplement idealny. Jesteś moim światem.
Brzmi jak deklaracja totalnego oddania. Ale czy kiedykolwiek zastanowiłaś się, co się dzieje, gdy cały świat jednej osoby zamyka się w tobie? Carl Jung ostrzegał przed takimi projekcjami. Gdy ktoś uczyni cię swoim wszystkim, nie widzi już ciebie. Widzi swoją potrzebę, swój lęk, swoje pragnienie kontroli. W rzeczywistości nie jesteś światem. Jesteś lustrem, w którym on chce zobaczyć tylko to, co sam sobie wyobraził. Początkowo czujesz się wyjątkowa. Jesteś jego słońcem, jego powietrzem, jego celem. Ale wkrótce zaczynasz się dusić, bo każdy twój wybór poza nim staje się zdradą. Każde nie brzmi jak trzęsienie ziemi. On nie daje ci przestrzeni. On ją odbiera, bo przecież jesteś jego światem. A świat nie może się oddalić. Z czasem orientujesz się, że twoja indywidualność przestaje istnieć. Nie możesz się zmieniać, rosnąć, oddychać. Wszystko, co robisz, musi pasować do jego wizji. A jeśli nie pasuje, pojawiają się wyrzuty, zazdrość, lęk, gniew, bo jego świat nie chce się zmienić. On chce, żebyś była dokładnie taka, jaką on cię stworzył w swojej głowie. Jung podkreślał, że zdrowa relacja to spotkanie dwóch wolnych dusz, które idą obok siebie, nie na sobie opierając cały ciężar istnienia. Kobieta, która zna swoją wartość, nie potrzebuje być światem dla nikogo. Ona chce być sobą, w świecie, który ją szanuje. Jeśli ktoś mówi, a jesteś moim światem, zapytaj, a co z twoim własnym życiem? Bo miłość, która czyni cię wszystkim, może w końcu sprawić, że sama dla siebie staniesz się nikim.